Witajcie serdecznie na kanale Zrób to sam. Pokażę Wam bardzo szybki i prosty sposób na zrobienie zakładki do książki w kształcie serduszka. Będzie nam potrzebna taka klamerka, mini klamerka oraz spinacz biurowy, a przede wszystkim wycior do fajek. Ma długość 30 cm. I teraz przekładamy przez klamerkę nasz wycior. Tutaj w połowie skręcamy dwie końcówki i skręcamy dalej. Możemy też na spinaczu zrobić to samo. Skręcamy dwie końcówki. Skręcamy aż prawie do samego końca. Ten koniec przyczepiamy do klamerki i również zakręcamy. Teraz formujemy kształt serca. Tutaj tak samo. I mamy dwie śliczne zakładki. Zakładki wyglądają naprawdę sympatycznie. Bardzo szybko się je robi, bardzo prosto, jak widzieliście. I można w ten sposób zrobić wiele zakładek, można też dać je jako prezent albo samemu używać. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Zachęcam Was do lajkowania, subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu, cześć!